Cześć! Dzisiaj omówimy, jak rozpoznać wodniaka jądra. Jeśli podejrzewasz, że go masz, ważne jest, aby umówić się na konsultację urologiczną. Specjalista urolog dokładnie zbada jądra, okolice, aby ocenić objawy i postawić diagnozę. W trakcie diagnostyki wodniaka jądra często stosuje się badania obrazowe, takie jak ultrasonografia, czyli U S G. U S G jest bezbolesne, nieinwazyjne i pozwala na ocenę struktury jądra, lokalizacji i wielkość wodniaka oraz wykluczenie innych schorzeń, które mogą powodować podobne objawy. W niektórych przypadkach lekarz może zlecić dodatkowe badania, na przykład rezonans magnetyczny czy tomografię komputerową. Konsultacja urologiczna pozwoli na ocenę wodniaka, ustalenie przyczyn oraz omówienie opcji leczenia. W zależności od przypadku lekarz może zaproponować postępowanie zachowawcze, punkcję czy operację. Pamiętaj, że im wcześniej zgłosisz się do specjalisty urologa, tym szybciej uzyskasz pomoc i złagodzisz ewentualne dolegliwości. Trzymajcie się zdrowo i do następnego razu.